Cześć, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, niestety nie w szczytowej formie, bo dopadłem choróbsko i bardzo przepraszam was, że nie było tego strumyka w niedzielę, ale niestety no nie byłem w stanie się pozbierać, miałem prawie trzydzieści dziewięć stopni gorączki i naprawdę czułem się na tyle fatalnie, że no nie byłem w stanie wstać z łóżka i robić tego streama. Może jeszcze słychać w głosie, że faktycznie no nie jest najlepiej, ale niestety do pracy iść trzeba, jestem aktualnie na tabletkach, no i może jakoś to będzie, mam nadzieję, że przetrwam ten tydzień, ale przejdźmy do rzeczy, bo po to tu jesteście. Aktualnie y, mam popołudniową zmianę, pracuję od godziny dwunastej do godziny dwudziestej, ewentualnie od trzynastej do dwudziestej pierwszej, zależy jeszcze jak mi wypadnie, więc y, nie będę w stanie w tym tygodniu zrobić ani jednego strumyka, niestety, więc przez ten tydzień, a właściwie od poniedziałku do piątku, bo w sobotę już sobie coś odpalimy, Yy, więc przez ten tydzień po prostu strumyków nie będzie, za to mam dla was dwa pełnoprawne materiały, w śr-, będą we wtorek i w czwartek o godzinie czternastej, więc mam nadzieję, że jakkolwiek zrekompensuję wam to po prostu straty w kontencie na żywo i mam nadzieję, że widzimy się, moi drodzy, w sobotę. Yy, no tak jak mówię, myślę, że przetrwamy. Ja mam nadzieję, że do tego czasu wyzdrowieję i będę znów pełny energii i werwy, żeby prowadzić dla was content. Yy, a tymczasem zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału osób, które tego jeszcze nie robią, żeby po prostu nie przegapić najnowszych filmów, które wlecą w tym tygodniu. I to tyle, nie będę was tu dłużej trzymał, bo nie ma to sensu. Dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego materiału i mam nadzieję, że widzimy się na jutrzejszym filmie w środę, we wtorek o godzinie czternastej. Trzymajcie się, kochani, zdrówka, bądźcie weseli i do soboty, bo w sobotę zobaczymy się na żywo, ale oczywiście na komentarze będę odpowiadał w czasie rzeczywistym, więc zapraszam do komentowania. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego. Hej ludziska, piona!